Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o najlepszych kamieniach na świecie, najdroższych i no, kojarzonych z największym luksusem, czyli o rubinach birmańskich. Z największym luksusem, no i z najlepszą, z najlepszą wysoką biżuterią. Tutaj macie przykład birmańskich rubinów. W tej broszy w kształcie palmy oprawione są najlepsze kamienie, jakiekolwiek, jakie kiedykolwiek zostały znalezione od początku do, do końca funkcjonowania kopalni, która w tym momencie jest już kopalnią nieczynną. Żadne kamienie już nie zostaną tam znalezione, dlatego że kopalnia została zalana. No i w tym momencie jest dość malowniczym jeziorem. Na czym polega fenomen rubinów birmańskich? To są rubiny, które posiadają bardzo silną fluorescencję. Co do rubinów, zasada jest taka, że jeżeli pochodzą z depozytów maficznych, czyli takie, które to są takie depozyty, w których kryształy krystalizują w bardzo wysokich temperaturach w lawie, w, w głębi ziemi, to te potem podczas erupcji lawy te kryształy potrafią zostać wy, wyrzucone na powierzchnię ziemi. Potem jak skała, w której się znajdują, zwietrzeje, no to można je znajdować. I takie rubiny co do zasady mają sporą zawartość żelaza, w związku z tym nie mają fluorescencji. Brak fluorescencji sprawia, że jeżeli kryształ jest oszlifowany, to on ma takie miejsca, w których, które nie odbijają światła. Po prostu wynika to z różnych błędów szlifów, wynika to z tego, jak wygląda kamień, wynika to z właściwości optycznych kryształu i te, to zjawisko takiego wygaszania nazywamy ekstynkcją. Jeżeli kamienie będą miały bardzo silną czerwoną fluorescencję, jeżeli rubiny będą miały bardzo silną czerwoną fluorescencję, to podczas obserwacji w świetle, które zawiera jakiś komponent U V, ta ekstynkcja nie będzie widoczna, dlatego że wygaszenie będzie kompensowane przez bardzo silną fluorescencję. Tak jak widzimy, szczególnie w tym naszyjniku, on jest bardzo dobrze oświetlony światłem, które właśnie musi zawierać jakiś komponent U V, dlatego te kamienie wyglądają, jakby świeciły. Tutaj jest troszkę większy problem ze światłem, w związku z tym kamienie od te, które są niżej, są oprawione w, w tej broszy, są gorzej oświetlone i one po prostu są ciemne, dlatego w nich nie widać tego zjawiska tak wspaniale jak w naszyjniku, który, który oglądacie. Pomimo że jakość kamieni jest wyższa w tej broszy niż w naszyjniku.
No i to sprawiło, że rubiny birmańskie, właśnie te, te prawdziwe rubiny birmańskie, czyli te pochodzące, pochodzące z tych starych kopalni, były najdroższymi kamieniami szlachetnymi na świecie i nadal ich nazwę używa się do kamieni wydobywanych w Birmie w ogóle, czyli tam w tym momencie kopalnie przeniosły się do, może nie przeniosły się, ale zostały odkryte nowe złoża, o których mówimy Mogok. I te rubiny z Mogoku, one nazywane są rubinami birmańskimi, mimo że to już nie jest ta jakość i to już nie są te kamienie. Rubiny birmańskie, prawdziwe rubiny birmańskie, takie jak te, można kupić jedynie w starej biżuterii, ewentualnie razem ze starą, zniszczoną biżuterią, no i wtedy ewentualnie można je użyć do jakichś, do jakichś nowych, nowych kreacji. Kolejną grupą kamieni, które są, mają tą właściwość, to są spinele. Mówiłem Wam o, nie, o, o czerwonych spinelach, o spinelach Jedi. Te spinele mają właśnie taką śmieszną nazwę Jedi. Nadał ją Vincent Cartier, kiedy był młodzieńcem. Znalazł właśnie w Birmie spinele, które wyglądały znacznie lepiej niż inne różowe czy też czerwone spinele. I one wyglądały tak dobrze, dlatego że właśnie również posiadały fluorescencję bardzo silną czerwoną, która eliminowała ekstynkcję. Z kamieniami, które krystalizują w układzie regularnym, jest pewien optyczny problem, mianowicie one nie rozdzielają, znaczy promień światła, który wpada do tych kamieni, nie rozdziela się na dwa. W związku z tym ta ekstynkcja powstająca w kamieniach poprawnie oszlifowanych jest znacznie bardziej uciążliwa dla oka. Kamienie wyglądają znacznie gorzej. Więc zawsze było tak i zasadniczo jest tak, że spinel, czerwony spinel będzie dużo tańszy od korundu, od, od rubinu czerwonego. Właśnie z tego powodu, że, że on będzie po prostu co do zasady wyglądał gorzej, nawet jeżeli obydwa kamienie są idealnie oszlifowane i nawet jeżeli mają dokładnie takie same barwy. No ale to nie dotyczy spineli Jedi, dlatego że one mają, mając tą silną fluorescencję, która rozświetla je podczas obserwacji w świetle, w świetle dziennym, ewentualnie w świetle sztucznym, które posiada komponent U V, i sprawia, że te kamienie wyglądają spektakularnie. No i w związku z tym te kamienie są bardzo drogie, bardzo drogo wyceniane przez rynek. <clears throat> Nazwa Jedi wzięła się oczywiście z Gwiezdnych Wojen. To właśnie chodzi o tych rycerzy Jedi, dlatego że rycerze Jedi nie mieli ciemnej strony, byli po jasnej stronie mocy. W związku z tym Vincent Cartier wymyślił sobie, że że, że skoro te spinele nie mają w sobie tej, tej ciemnej strony, no to, to muszą być spinele Jedi. No i tak to się, tak to się jakoś przyjęło w gemologii. Rzeczywiście w ten sposób mówi się na te, na te kamienie. To, co obserwujecie w tej chwili, to ten film, który Wam pokazuję, to jest film nagrany na wystawie Cartier w Victoria i Albert Muzeum w Londynie. Wszystkich, którzy nie byli, oczywiście zachęcam do oglądnięcia tej wystawy. Już dość sporo materiałów z, z tej wystawy Wam zaprezentowałem. Mam tych materiałów jeszcze znacznie więcej i myślę, że teraz będę prezentował je z większą częstotliwością. Oczywiście warto, żeby każdy, kto, kto chce, pojechał sobie do Londynu i zobaczył tą wystawę. Coś takiego jeszcze się nie wydarzyło. Nie wiem, czy ktokolwiek zebrał taką ilość dzieł sztuki o tej jakości, o tej wartości w jednym miejscu i prezentuje je jedno, jedno koło drugiego i opowiada jeszcze przepięknie historię tych obiektów. Tutaj Helen Molesworth, która jest kuratorem tej wystawy, zrobiła kawał dobrej roboty. No zresztą widziałem się z nią zupełnie niedawno i gratulowałem jej osobiście. Oczywiście no, takie gratulacje, wszyscy jej gratulują, bo, bo to, co zrobiła, jest, jest gigantycznym dziełem, jeżeli chodzi o muzealnictwo. Ciekawe, co dalej, bo w stosunku jest stosunkowo młodą osobą, a tutaj zrobiła wystawę, która jest właściwie takim opus magnum. No i dobrze by było, żeby kolejna była jeszcze lepsza. Zobaczymy, czy, czy to w ogóle da się zrobić. Wystawę o jeszcze wyższej jakości, z jeszcze lepszą jakością eksponatów niż zebrane tutaj. Oczywiście wystawa też pokazuje, dlaczego Cartier jest jednym z najlepszych domów jubilerskich na, na świecie. To jeżeli ktokolwiek ma wątpliwości, dlaczego oni są tak dobrzy, no to warto pojechać i zobaczyć. Wtedy no właściwie, właściwie trudno, trudno dalej mieć wątpliwości po, po oglądnięciu tej wystawy. To tyle na dzisiaj. Dzisiaj nie ma sekcji pytań i odpowiedzi. Zobaczymy, jak będzie z transmisjami w ciągu dnia. Nie zapraszam na żadną, zapraszam tylko do śledzenia kanału, jeżeli, jeżeli ktoś chce. Informacje oczywiście na kanale o tym, że są live'y, będą się pojawiać. Po prostu nie wiem, jak, jak mój głos pozwoli na nagrywanie rzeczy. Jeżeli, jeżeli się nie uda, no to wtedy oczywiście znowu dostaniecie porcję krótkich filmów dotyczących biżuterii. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.